Yy, yy, dzień dobry. Yy, z tej strony Markoso Gaming yy, i z góry was przepraszam, jeżeli będzie słychać moją myszkę, klawiaturę, czy też szumienie laptopa, ale no jakby nie miałam wyboru tego, jak tego zmienić, bo starałem się to zmienić. No ale nie wyszło mi, a już nie przedłużając, to zapraszam do oglądania. Dobra, więc y, dzisiaj zagramy sobie w y, Creatures of Sonaria. Jeżeli ktoś by y, nie wiedział, jak dojść do tej gry, jak widzicie, ja już mogę, ale y, żeby po prostu wejść do tej gry, y, musicie wejść w autora i tutaj powinno wam się wyświetlić, żeby dołączyć do grupy. Ja już jestem w tej grupie, dlatego ja mogę w to grać. No i ogólnie to bardzo polecam tą grę. E, oczywiście dzisiaj będzie giveaway, ale potem wam o wszystkim powiem. Na razie włączmy sobie samą grę. Poczekamy sobie chwilę. A w sumie zrobię wam cięcie. Nie będę was męczył. Yy, dobra, yy, już jesteśmy, tylko sprawdzę, czy się nagrywa. Nagrywa się, świetnie. Poproszę moją daily nagródkę. I tak. Yy, na początek już znajdujemy się w grze. Tak, i z góry wam powiem, yy, co będzie na giveawaya. Giveaway yy, będzie w sumie no, dzisiaj o siedemnastej około. Yy, I ogólnie yy, piszcie, bo w sumie dobrze, dam wam czas do jutra do siedemnastej, ok? Yy, piszcie w komentarzu, że chcecie brać udział. Yy, nick w Robloxie to ja was dodam do friendów. Yy, ale są trzy pierwsze miejsca, tak? Yy, aby zająć któreś z tych miejsc, trzeba yy, napisać, no, śmieszny żart, tak? Ja wybiorę trzy najśmieszniejsze żarty i po prostu wam rozdam to na giveawaya, tak? Więc tak. Yy, I Koran yy, to jest drugie miejsce, tak, w konkursie. Szro to jest trzecie miejsce w konkursie. A pierwsze miejsce w konkursie to będzie Sarchias. Tak, myślę, że spoko giveaway. Będę się musiał z nim pożegnać. Z Sarchiasem. Będę mógł wam nawet progres w nim dać, ale nieważne. Dobra, yy, więc jutro o siedemnastej ja was dodam do friendów. Dobra, ale zanim też zaczniemy grać, yy, zróbmy sobie opening podstawowych skrzyneczek, bo mam trochę.
Więc sobie otworzymy. Nie będę tak spamił w myszkę jak teraz, bo wiem, że to jest nieprzyjemne dla waszych uszu, dlatego będę powoli klikał. Dobra, wypadł nam yy, Shiaro. Wygląda on tak. Pierwszy tier, nawet ładny. Dobra. Możecie mi też pisać, jakie y, te automaty się najlepiej, najbardziej opłaca y, otwierać. Mhm. Dobra. Otworzone i uwaga. Pero. U, to jest pero. Czekajcie, muszę sobie go obczaić. Szczerze, bardzo ładny, mi się bardzo podoba. Jak coś, to mój pies szczeka. E, otworzymy sobie następne. Pyk. I co nam wydropi? Uwaga, uwaga. Chrysos. Uuu, ej, on jest ładny. Tier trzeci, ale naprawdę bardzo ładny. Podoba mi się. Dobra, kupujemy jeszcze kilka. Liczyłbym coś na... Liczyłbym na coś latającego w sumie. Chociaż w tej grze strasznie są zbugowane latające. Ale lubię latające. Mm, Magnartho... Co? Nie wiem, jak to się czyta. Yy... Gdzie to jest? Bo ślepy jestem? Aha! To jest to. Yy... Jakby już mam dwa, to... Nie wiem, co z tym zrobić. Nie wiem, on nie idzie na giveaway na pewno. Albo wiecie co? Mam pomysł. Jako że mam dwa, to zamiast na pierwszym miejscu yy, Sarchiasa dam Magno... No właśnie to. <laughs> yy, więc wiecie. Nie umiem przeczytać tej nazwy, nie? Ale on będzie na pierwszym miejscu z giveawaya, a reszta będzie tak samo, tylko że zamiast Sarchiasa będzie właśnie on. Dobra, i otwieramy już przedostatnią. Cyk, i uwaga, uwaga. Koryser? Chyba Choryser. Yy, co? Yy, Koryser. Ej, ale on świetnie wygląda. Ej, kozak jest. Dobra, i w tym momencie otwieramy już ostatni. Mam nadzieję, że coś fajnego wyleci. Jako że ostatni, no to mam nadzieję, że coś fajnego wyleci. Błagam.
Winrow. Nie wiem, co to jest Winrow. Zaraz się dowiemy. Winrow. Tu jest. O, coś latającego. Spoko. Ej, bardzo ładny. Yy, myślę, że dzisiaj ogółem zagramy sobie... Yy, hmm, czym możemy zagrać? Którymś z nowych na pewno. Zagrajmy może Koryserem. Tak. A, czy, czy, czyżbym yy, popsuł? No jasne, że popsułem. Jezus Maria. To jestem właśnie ja i mój intelekt, yy, bardzo ogromny. I nie pamiętam o takich y, prostych rzeczach. Dobra. Y, kogo mogę usunąć? Myślę, że progres Szro mogę sobie usunąć. O. I może jakoś go sobie pomaluję. No co jest? Przepraszam bardzo. Przepraszam bardzo, ale jeszcze się nie łapię w tej grze. O. Y, słuchajcie, ja wam teraz zrobię cięcie y, i zobaczymy się, jak już sobie go pomaluję jakoś ładnie i no, zaraz się zobaczymy. Dobra, witam was, zobaczę tylko, czy się nagrywa. Nagrywa się świetnie już siedem minut. No i myślę, że nawet fajnie sobie go pomalowałem, więc możemy zacząć naszą kochaną rozgrywkę. Tak jest. No i pięknie. Zaczęliśmy. On jest mięsożerny, co? On nie musi pić. Aha, czyli je tylko mięso, żeby przetrwać, lecz w nocy jest słabszy. No dobra. Nawet mi się podoba. Taki bardzo ładny według mnie. Dobra. Pora coś do pożywienia znaleźć. Jakby co, to taka tabela jest pod K. Jakby ktoś nie wiedział, jakby ktoś się chciał zapytać, no to pod K jest taka tabela. Dobra. Tam coś widzę już. Raczej tego nie upoluję, chociaż mogę spróbować. O, tutaj widzę coś małego, mogę tu upolować. Co to? Aha. Dobra. To jest akurat bardzo słabe, ale tutaj latają dwa smoki, więc nie wiem. O nie, snow. Dobra, postaram. Kradłem trochę mięsa, dobra. Schowam się w krzakach, bo tu są smoki, z którymi nie chcę zbytnio zadzierać. Chociaż mogę tu zostać. O nie! Zepsuło się!
Ej, czy to jest ten sam gatunek co ja? O, siema. Nawet ta sama płeć. Dzień dobry. Mam mamę znalazłem. Jak coś to jak mam za dziecinny głos, to przepraszam, bo mam... No, nie jestem zbyt dorosły, bo mam jedenaście lat. Poczekajcie chwilę, zrobię cięcie. No, już wróciłem. Znaczy, bałem się, że mi mama do pokoju wejdzie, jak nagrywam, dlatego zrobiłem cięcie lekkie. Ale już wróciłem. O, widzę, już trochę urósł mój kochany. O, tu jest jakaś gazela. Myślicie, że dam sobie z nią radę? Myślę, że dam. Dobra, chodź gazela. O, my to mamy. Dajcie mi to zjeść. Cześć, Winrow. O nie, z tym się nie chcę bawić. Na pewno. Dobra, biegniemy sobie. Myślę, że jak dorośniemy do stu procent, to skończę odcinek. Bo też, no, długo nie będę nagrywał, nie? Ale myślę, że taki krótki odcinek też może być, co nie? Mm, ile już nam się nagrywa? Muszę sprawdzić. No, dziesięć minut, no to będzie z jakieś piętnaście, może więcej. Albo może mniej, nie wiem. No, ale myślę, że fajny odcinek. Też piszcie, jakie tryby mam nagrać, czy Minecrafta, czy, czy co. Mogę Minecrafta nagrywać. W sumie jutro nawet chyba leci nowy odcinek z Minecrafta. O, dzień dobry. Yy, no i tak, ogólnie, no. Co mam więcej wam powiedzieć? No, jak... O, i Koran, siema i Koran. Zjeście? Yy, no, więc w sumie nie będę dłużej gadał. Jezus, zbugowałem się. Yy, jak będzie słaba jakość filmu, to z góry przepraszam, bo to wina mojego internetu. O! Dorosłem, ale jeszcze nie, nie mam stu procent. Na pewno. Chyba sześćdziesiąt siedem mam? sześćdziesiąt dziewięć. Tak, dokładnie. Głodny jestem, a nie, nie wiem jak zjeść. O, wiem, dobra. Bardzo mili gracze na serwerze się akurat trafili.
Oj, przez przypadek zrobiłem gniazdo. I z tego co wiem, bo nie wiem dokła- dokładnie jak to się robi, ale... Aha, dobra, już wiem. To tu upuszczam. Open nest. I ja złożyłem tu jajo. O nie, i koron. Chciał mnie zjeść, więc wiecie. Trzeba bronić jajo. Nie będę go gonił. Mięsa mam wystarczająco tutaj. Zobaczę tam jak moje jajuszko. Widzicie? Jajko. Mogę na nim usiąść i wysiadywać. Chłopie, tylko nie do mojego gniazda, okej? Czemu on go ugryzł? Aha, no tak, mam wyciszonego Robloxa. Siema. Nie jestem jakoś super agresywnie nastawiony. O Jezus Maria. Yy, znaczy powinienem tam chronić jaja, ale no trochę już mięsa sobie zdobędę przynajmniej. Wcześniej nic nie zrobię. Jak na razie. Dzień dobry wam. Słuchaj, Minawil. No właśnie, chciałem go upolować. Mm, I Koran... O nie, uciekł mi. No, no i smutek. Mm, tak się zastanawiam, co zjeść w sumie. O nie, to jest... O, mięsko. Uuu. Siema. Mogę trochę? Dziękuję. Ale szczerze, yy, według mnie to strasznie fajnie wygląda ten mój. O nie, noc. Jestem osłabiony w nocy. Więc muszę posiedzieć akurat teraz. Muszę przesiedzieć tą noc. O, dzięki za jedzonko. Kocham tego typa, jest bardzo miły. I on nas tu chroni. Siema. No, masz, jedz.
Mam już sto procent? Mam. Zobaczę, ile już minut nagrania. No, piętnaście minut. No to czekamy, aż nam się to jajo wykluje. I myślę, że skończymy. Bo się w sumie ściąg- wciągnąłem w tą grę. sześćdziesiąt procent jest. No to sobie usiądę tu obok. Yy, no. No i sobie poczekamy, nie? Cięcie wam myślę nie będę robił, bo w sumie nie ma co, bo i tak już zaraz koniec filmu. Yy, co jeszcze? Tutaj yy, ogólnie bardzo, yy, bardzo lubię tą grę, nie? I ogólnie bardzo polecam mnie subskrybować, bo filmy będą no dość regularnie. O ile, jak będę miał czas, to będę wstawiał. Yy, więc polecam mnie subskrybować z dzwoneczkiem najlepiej. Aha, no tak, nie wspomniałem. Yy, jeżeli chcecie wziąć udział w tym giveawayu, oczywiście musicie mnie zasubskrybować. No, walnąć dzwona wcale nie musicie, o ile nie chcecie mieć nowych powiadomień. Yy, no i oczywiście łapka w górę. Ale suba musicie mieć u mnie na kanale, jeżeli chcecie wziąć udział w giveawayu. Więc no. Muszę sobie przeczekać tak czy siak noc. Myślę, że już zaraz skończę odcinek. Tak wiem, że tak już monotonnie gadam, ale mam nadzieję, że materiał wam się spodobał. I nara do, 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 do następnego odcinka, ale takie będzie moje <laughs> pożegnanie. No sorry, że tak dziwnie mówię, ale chłopie, nawet nie próbuj mi zabić mojego jajuszka. Aha, z nocy na deszcz. Świetnie. No czekam, aż się wykluje moje jajuszko, kochane. Na szczęście byłem samicą. No, już jest osiemdziesiąt procent. No, dajesz jajko. O, mięsko. Raz go uderzyłem. Czyżby już? Jest sto procent jajko. A jak sobie zrobię tak?
Pod M? Może? Składałem jaja? Nie. Nie wiem, no czekam, może się wykluje to jajko w końcu. Em, czy ja przez przypadek... Czy ja serio przez przypadek zniszczyłem to gnia... E, dobra, do, do zobaczenia.